Z tego, że mogę tu być i szczęśliwy. Witam Państwa nieoficjalnie, ale serdecznie. I proszę Państwa, powitała Państwa wspaniała, znakomita orkiestra świetnych muzyków i świetnych ludzi. Płocka Orkiestra Symfoniczna pod dyrekcją znakomitego dyrygenta maestro Ruben Silva. Drodzy Państwo, za pomocą tajemniczego wehikułu czasu przenosimy się do krainy węgierskiego czardasza. Słyszeliście Państwo ten wspaniały rytm. Dlaczego węgierskiego? Dlatego, że w czasach Austro-Węgier operetka cieszyła się ogromną popularnością. To był najpopularniejszy gatunek muzyczny. Jestem pewien, że Państwo to doskonale wiedzą. I Austro-Węgry rywalizowały troszeczkę, i Węgry, i Austria, w ładnych melodiach. Ten Księżniczkę Czardasza napisał Imre Kalman. Wtedy młody, zdolny, utalentowany i popularny kompozytor. Zresztą ciekawostka, że napisał tę Księżniczkę Czardasza na początku swojej kariery. Potem stworzył jeszcze kilkadziesiąt dzieł, które wszyscy porównywali do tego pierwszego utworu, do Księżniczki Czardasza. I nigdy nie udało się podobno przebić tego utworu. Jest wspaniały, pełen znakomitych melodii, przebojów, o których Państwo nawet nie macie pojęcia, że śpiewacie czasami fragmenty właśnie z tej Księżniczki Czardasza. Ale przenieśmy się, dlaczego Węgry? Polaków i Węgrów od wieków łączy wiele, wiele sympatii. Już pomijam królowa Jadwiga, czy król Ludwik Węgierski, król Batory, generał Bem, no, historia z II wojny światowej, kiedy to Państwo to doskonale wiedzą z historii, że Węgry były w sojuszu z Niemcami, ale kiedy Niemcy zażądali lojalności w walce z Polakami, Węgrzy powiedzieli, że oni się wycofają z tego sojuszu, bo Polaków nie pozwolą ruszyć. I to wszystko zaczęło się tak naprawdę z 1000 lat temu, ponieważ pochodzę z Kielc, z Gór Świętokrzyskich. Tak, tak, z Scyzoryk, tak na mnie wołają. Czyli jestem zbójem świętokrzyskim i w Górach Świętokrzyskich jest Góra Święty Krzyż. Nie wiem, czy Państwo wiecie. To było pierwsze miejsce pielgrzymkowe, ponieważ to było tak naprawdę pierwsze miejsce w Polsce, na terenach Polski, gdzie zaistniały pierwsze relikwie Krzyża Świętego, które przywiózł do nas książę Emeryk, syn Stefana, świętego Stefana, króla Węgier. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Imre Kalman ma na imię Imre, czyli inaczej z łaciny Emeryk.
Słyszeliście Państwo ten sygnał? Znaczy, że zaczęła się ostatnia minuta mojego wystąpienia. A ja dopiero się rozkręcam. Drodzy Państwo, otóż w kabarecie Orfeum trwa koncert wyjątkowej, wielkiej, kochanej, uwielbianej wręcz gwiazdy kabaretu Orfeum. On ma szczególny charakter, bo jest rodzajem pożegnalnego występu. Uwielbiana w tym Budapeszcie gwiazda Silva Varescu kończy karierę, bo wyjeżdża do Ameryki. Bo chce tam robić karierę. Ale jest pewne niedomówienie, bo wszyscy nie dowierzają. Dlaczego wyjeżdża teraz? U szczytu sławy, u szczytu kariery, kiedy jest tak uwielbiana, popularna i tak dalej. Tym bardziej, że zakochała się właśnie w niezwykle przystojnym oficerze armii austro-węgierskiej, księciu, tak, w księciu Edwinie Lippert von Weilersheim. O tym dowiemy się za chwilę. Ale teraz sobie proszę wyobrazić, że wypełniony po brzegi kabaret Orfeum spija słowa z ust wspaniałej gwiazdy Silwy Varescu i śpiewa razem z nią i tańczy i podziwia. Ona śpiewa już po raz siódmy chyba ten bis. Czardasz, czardasz, strugą ognia wlewa się do żył. Ech, poniesie czardasz do kresu sił. Żyje w nim szum węgierskich drzew, oddech gór i wodospadów śpiew, dziarska w nim madziarska krew. Mocne, bracie, wino nasze wzmaga serca rytm, ale upić się czardaszem to dopiero szczyt. Przed Państwem Aleksandra Orłowska jako Silva Varescu i słynny Czardasz.
Czardasz, tak uniesie Czardasz do kresu sił. Żyje w nim szum węgierskich drzew. Oddechu i wodospadów śpiew. Czardasz, hej, Czardasz, dziarska w nim madziarska krew. Mocne bracie wino nasze smaga serce ryb, ale opić się czardaszem to dopiero szczyt. Picia koło węgierski cały świat chce poznać nim, Filip.